Ahoj, MateuszSSJ8 z tej strony i kolejny odcinek Zagrajmy w Inuyasha Secret of the Cursed Mask. Mam nadzieję, że za ten ułamek sekundy Like a Hurricane nie będzie kolejnego roszczenia dotyczącego praw autorskich. No ale ponoć w sumie nie powinno być jak krócej niż 5 sekund. 5 sekund, a jak dłużej, to może być znacznie gorzej. W każdym razie wracamy do naszego female runa. Jak pamiętacie, ostatnim razem byliśmy na przejściu do miasta zamkowego, które to teraz jest celem naszej podróży, ale gdzieś po drodze zwinęła nas grupa, jedna księżniczka ze swoimi sługami, służkami. Okazało się, że to był demon polujący na wątroby mnichów, który to wziął sobie naszego towarzysza Miroku za cel. Oczywiście sprawa już zakończona. Oczywiście sprawa Oboro już zamknięta. Przynajmniej na razie. No bo jeszcze wróci. I pamiętacie, jak tędy nie szedłem, prawda? Proszę. Widzicie, mamy tu dwa świecące punkty. Tu jest pierwszy.
Look what I found!
Remedy, szaman Remedy. A tu drugi. Znacznie trudniejszy do zebrania. Już widzicie dlaczego.
Widzicie, jeden krok za daleko i wracamy. Nie pamiętam już, jak to zebrałem. Jeśli ktoś gra w japońską wersję tej gry, bo taka istnieje, to zapewne zauważy różnicę między obiema.
Gonna beat them for sure.
Niby to jedna i ta sama gra, ale... Niby to jedna i ta sama gra, ale jednak nie. Otóż
You just watch!
japońska wersja jest mniejsza od angielskiej, którą ja gram. Różnice w głosach postaci, między innymi tym, że Shippō mówi tam głosem Kumiko Watanabe, a nie Jillian Michaels jak tutaj. Jeszcze jego kwestie są napisane mieszaniną hiragany i kanji zamiast alfabetem łacińskim. To są jeszcze inne różnice, na przykład w rozgrywce. W tamtej wersji bowiem nie mamy wersji. W tamtej wersji bowiem nie mamy tutorialu. Nie mamy wędrówki z miejsca, w którym spotkaliśmy Inuyashę, do wioski Kaede. Tylko od razu trafia, tylko od razu po pierwszym spotkaniu z Inuyashą, ten prowadzi nas od razu do wioski Kaede, bez jakichkolwiek walk po drodze.
Oh, flame burning bright!
I właśnie,
Turn into a sword of wrath!
innymi słowy, nie mamy żadnego łażenia przed tym, jak Kagome dołącza. Choć między dołączeniem Kagome i dołączeniem Shippō już to łażenie będzie. Bo najpierw do studni, a potem do wioski, a potem do domu samej Kaede.
You're finished. Here I go!
Jeśli zaś chodzi o pole zasadzenie ziaren, na którym możemy odblokować scenki, których w żaden inny sposób nie dostaniemy, to odcinek dostaniemy, to te scenki jest dość trudno odblokować, no bo nie znamy japońskiego, a dodatkowo czcionka jest taka, że ciężko to skopiować na kartkę i przepisać do tłumacza Google.
Me? Here goes!
Więc jedynym sposobem, żeby odblokować jak najwięcej podczas jednego przejścia, jest wprowadzić dwa sloty na zapis, z których na jednym zapisujemy
How do you like this? Take that! Good.
grę przed daniem farmerowi ziarna i nawozu,
Let this be a lesson to you, never to attack people again.
a potem, kiedy już mu je damy, zapisujemy grę na drugim slocie, aż wrócimy do niego odebrać, co zasieliśmy.
Master Inuyasha, it looks as though your fortunes have changed.
Jeśli to jest to, co chcieliśmy, czyli scenka, no to zapisujemy stan gry z powrotem na naszym oryginalnym slocie, a jak nie, to wtedy z tego oryginalnego slotu wczytujemy grę i wybieramy inną kombinację.
What? Changed? How changed? It's like heaven on earth. It's the best of fortunes. But be careful not to let your guard down.
Niby jest to trochę oszustwo, no ale spokojnie, to nie jest Animal Crossing.
Another needless death.
Jak wczytacie grę, jak wyłączycie grę bez uprzedniego zapisu stanu rozgrywki, no to oto nie przybiegnie stalker zganić was za to, żeście to zrobili.
Not your best shot. Didn't even feel that.
Which one is the enemy?
Yes!
Here goes.
Nie Zresztą Animal Crossing to jest symulacja prawdziwego życia.
Okay.
Prawdziwego życia to też tam jest, a to oznacza, że tam nie powinniśmy wczytywać zapisu, gdy coś nam nie wyjdzie, tylko zawsze zapisać grę przed wyłączeniem jej i czytać zapis, gdy wrócimy do gry.
Oh, flame burning bright. Turn into a sword of wrath. I did it. Ha!
Tutaj akurat w tej grze, którą ja gram, tam taki stalker nam nie grozi.
Here goes. Here I go.
Wiem, bo pamiętacie chyba, jak pokazałem wam tę scenę.
Me?
Zapewne pamiętacie tę scenę. Zapewne pamiętacie tę scenę, kiedy Shippō zjadł wszystkie
Not bad, Shippō.
Got it!
owoce sam. Zresztą mówiłem już, zresztą już wam pokazywałem tę scenę, ale nie wspomniałem wtedy, że już wcześniej widziałem tę scenę i w środku niej wyłączyłem grę, żeby pokazać wam ją na dzień dobry.
You're mine! All those guys put together don't stand a chance against me.
Oczywiście w całej tamtej rozgrywce był to trzeci raz, kiedy Shippō został uderzony przez Inuyashę. I jako że ta scena jest ta sama dla obu Kururugich,
Look what I found.
no to nie ma sensu, żebym przechodził ją dwa razy. A, i czasem gra się zacina, jakbyśmy mieli zaraz stoczyć walkę, a walki i tak nie ma. Musicie przywyknąć do takich widoków.
Look what I found.
W każdym razie tutaj nie grozi wam, jak był. Po prostu jeśli wczytujesz grę, bo coś ci nie wyszło, O, to wymazujesz tym samym wszystkie błędy, które popełniłeś. W Inuyasha Secret of the Cursed Mask możecie sobie pozwolić na zabawę w tego rodzaju eksperymenty. Bez obawy, że po tym jak wczytacie grę, to wyskoczy na was jakiś stalker i zgani was za to, że wyłączyliście grę bez zapisu, racząc was tym dłuższą i bardziej gniewną tyradą, jeśli to nie był pierwszy raz, kiedy to zrobiliście. I tu widzicie, ile jest walk. Jakoś udało mi się je ominąć. Ten świecący punkt też mi się... Też chcę ten świecący punkt.
Look what I found!
To jest saksifraż. Nie będę teraz sprawdzał. I co? Chmura? Czy chmura? Czy normalne?
You won't get your revenge.
Z tego, co się orientuję w tej grze, to w chmurach zawsze znajdź to jeśli losowa walka złapie nas, jak jesteśmy w chmurze, to będziemy musieli mierzyć się z mocniejszymi przeciwnikami, niż jak złapie nas gdzieś poza.
Nice going, Inuyasha.
Oh no.
That's unlike you, Miroku.
No i komentarz Kurugiego. To nie w twoim stylu, Miroku.
Think you good. Right.
Skąd ja wiedziałem, że Sango rozwali?
Leave it to me.
Dopiero co piłem herbatę. Przy okazji zauważcie, że
Please, I did it!
herbata działa jak karczma w tej grze.
Me?
Więc nie łudźcie się, że dostaniecie energię. Nic z tego.
You just watch!
O, wasza energia zostanie tak jak jest. No i nie sprawdziłem, ile Shippō ma energii, kiedy wydawałem mu polecenie, ale podejrzewam, że w następnej walce już osiągnie pełny zapas.
What an easy victory. These guys are all talk.
Aha. Aha. Czyli byłem poza chmur. Aha, czyli to była normalna walka. Nie chcę się bawić w czyściciela. No i teraz niech zgadnę. Chmura.
Looks like the enemy hasn't caught on yet.
Słyszałem, że jak
Come.
idziemy przez chmury, to mamy część, to szybciej nam odlicza do następnej walki.
Here goes. Here I go.
Jeśli Shippō rzuci bombę, to poradzi sobie z tą maską śmierci.
Good.
Aczkolwiek bomba to nieodpowiednie słowo, bo raczej powinno mu wystarczyć trafienie dynamitem.
Here goes. Fireball!
No i trafił.
<laughs>
<laughs> 179!
Right.
Wiedziałem, że wystarczy. I zaraz. Aha! 256, a Shippō już w pełni i odzyskał.
See how you like this. Blades of Blood! You're mine.
Twarde.
Yes.
Pozwólcie, że nie będę Kagome atakował.
Leave it to me.
Atakował całej grupy naraz, tylko strzelę w jednego.
I did it. Okay. I can take it.
Kurugi niech się broni.
Yes! Do you really want to fight?
Miroku bardziej się przyda.
Yeah! Good.
Zresztą skoro Kagome po oberwaniu tego Shiny Eye'a od Inuyaszy była w stanie powalić go jednym strzałem, to co dopiero Miroku, który tym kijem bije mocniej niż Kagome tą strzałą na podstawowym.
Looks like we're victorious. Now, let us resume our journey.
Powiedzcie mi swoją drogą, jak miałem ominąć tę walkę, skoro nieważne jakbym poszedł, i tak musiałbym wejść w tę chmurę.
Looks as though our enemies haven't caught on to us yet. Come.
Tu chyba trzeba mieć szczęście, tu chyba musisz liczyć na to, że akurat nie rzuci ci walki w ten sposób. Że akurat nie rzuci ci walki w takim momencie.
Thank you. Good.
<laughs> No i Sango to już asasyn pełną parą.
You're mine.
Impressive, Inuyasha. Me?
<laughs> No i oczywiście Shippō wyprzedził Kagome. No dobra, niech dobije po Inuyashi.
You just watch! Fireballs!
<laughs>
<laughs>
Trafił. A zdarza mu się pudłować.
Right.
Błyskawiczny błyskawiczny ogień.
I can't lose. Rapid fire!
I zobaczcie, jaki błąd.
I did it!
Kagome wystrzeliwuje strzały pojedyncze, wystrzeliwuje jedną tarczę, a na przeciwników spada cały deszcz.
Okay. Oh, flame, burning bright! Turn into a sword of wrath!
Miroku będzie musiał co prawda rzucić papierowym talizmanem,
I did it!
ale co to dla niego za problem?
Here goes. Take that! Good.
I widzicie, już po walce.
Let this be a lesson to you, never to attack people again.
Pietruszka mi między zęby wlazła. Musiałem ją wydłubać. Niełatwo, jak się ma do dyspozycji tylko własne palce. Mam nadzieję, że nie wejdę w tę drugą chmurę. Dałem radę przez nią przejść. Dobrze. Dobra, tego nie podniosę. No i spójrzcie, jak szybko żeśmy przeszli.
Sprawdzę jeszcze, jak mi idzie nagrywanie. Aha, 21 minut. Przegadałem tę podróż po lesie, więc raczej nie mam tu co wycinać. I nie mam pojęcia, czemu idę.
What's the matter? Ye look tired.
O!
Why don't ye stay the night and recover your strength?
Wiedziałem! Jeśli zagadamy do Kagome, będąc w pełni sił, to ona nie zaoferuje nam odpoczynku. Ale jak mamy uszczerbek na zdrowiu, chociażby u jednej postaci, to od razu po tym, jak do niej zagadamy, wyjedzie z ofertą.
I see. Why don't you stay the night?
Aczkolwiek...
Hmm?
No widzicie, prawda?
What's the matter? Ye don't have any time to loiter around.
Pora iść. Widzicie, powiedziała, że musimy iść. Tak swoją drogą, może coś posadzę. Zobaczmy, czego potrzebuję. Różowe ziarno i iskrzące trawy. Zobaczmy. Różowe ziarno jest. Ale nie ma. Różowe ziarno jest, ale... Różowe ziarno jest, ale nie ma iskrzących traw. No nic. No nic. Może odnowię zapasy.
Let's see. Which should I pick?
No dużo to nie mam co liczyć.
I'll take this one.
Dobra, tyle antidotum powinno wystarczyć. Zresztą co mi przeciwnicy mogą zrobić, jak nie mają nic innego? A, jeśli pytacie, o jakim stalkerze mowa, to ci, którzy grali w Animal Crossing, dobrze wiedzą. W końcu ile razy, przez ile to części pan Resetti ich nachodził za każdym razem, jak wczytali zapis, bo coś nie wyszło. No i na razie to tyle. Kiedy słyszymy się w następnym odcinku Female Rada z gry Inuyasha Secret of the Cursed Mask, gdzie właśnie tu, w mieście zamkowym, was zobaczę znowu. A do tego czasu trzymajcie się wszyscy chłodno, oglądajcie też inne filmiki na moim kanale i na razie. MateuszSSJ8 żegna was wszystkich. Cześć!